Siemano, ja jestem Reiva, a to jest seria od suchoklatesa do Herkulesa, dzień 12. Dzisiaj zrobimy sobie trening barków oraz brzuszek. I tak jak w każdym odcinku, pod koniec materiału pokażę swoją aktualną formę. Tak w ogóle remont siłowni zbliża się wielkimi krokami. Już sobie wszystko przygotowałem. 4 lipca zaczynamy remont. No i efekty pewnie pokażę 5 lipca albo 6. Zobaczymy, jak nam długo z tym zejdzie. Też nie będę chciał wstrzymywać filmów, także albo nagram na zapas, albo w trakcie remontu, gdzie sobie tą ławeczkę ulokuję, no i coś będę kombinował z tymi treningami. Także ja już nie przedłużam, no i lecimy z rozgrzewką. Pierwsza seria zrobiona, 10 powtórzeń po 9 kg na hantel. Tak w ogóle coś mi się pochrzaniło, dzisiaj miałem tak naprawdę robić biceps oraz triceps, tylko nie popatrzyłem sobie w zeszycik, no i trzeba jednak zrobić te barki, bo już tą pierwszą serię zrobiłem, także już nie będę dzisiaj zmieniał, a jutro sobie nadrobimy właśnie bickiem i trickiem. Chwilka przerwy, no i lecę kolejną serię. Zrobiliśmy 3 serie, 10 powtórzeń po 9 kg, także teraz chwilka przerwy, no i będę sobie robił wznosy bokiem. Pierwsza seria zrobiona, 10 powtórzeń po 9 kg. W tamtym tygodniu robiłem po 8,75, także 0,25 troszkę tam. Także 0,25 dołożyliśmy. No i zobaczymy, czy trzy serie tym ciężarem zrobię, czy będę musiał redukować. Może się uda, może nie. No zobaczymy w praniu. Także nie przedłużam, no i lecę z kolejną serią.
Yago.
Od biedy, ale jakoś zrobione. Udało się te trzy serie pyknąć po 9 kg na stronę. No na hantla, nie na stronę. No ale w przyszłym tygodniu ciężar zostawiam ten sam co dzisiaj. Po prostu więcej na razie nie wycisnę. Na chwycie młotkowym zwiększę sobie o pół kilo, a na wznosach bokiem zostawię takie jak jest, czyli to 9 kg. Aż do tego ciężaru przywyknę, bo na ten moment jest za duży. I już te ostatnie 3-4 powtórzenia to już wygina mnie na lewo, prawo i także nie ma sensu takie ćwiczenie. Także teraz krótka przerwa, no i lecimy wyciskanie żołnierskie na ławeczce. No i pierwsza seria siadła 16,25 kg. Także na razie tym ciężarem zostawiam. Może uda mi się zrobić 3 serie, jakby mi brakło krzepy, to sobie zmniejszę. W tamtym tygodniu robiłem 15, w miarę dobrze to szło. No zobaczymy, jak w tym tygodniu pójdzie. Myślę, że się uda, także no zobaczymy. Idziesz.
No i picuś glancuś, zrobione 3 serie, 16-25 na hantla. W drugiej serii miałem mały kryzys, chyba w 8 albo 9 powtórzeniu. Już myślałem, że nie wycisnę, ale poszło. Ogień był. Dzisiaj taki fajny ekspresowy trening wam powiem. W miarę szybko idzie, półtorej godzinki praktycznie już jest za nami. Jeśli chociaż w ogóle jest to półtorej godzinki. Także robię sobie krótkie dzisiaj w ogóle przerwy, staram się jak najszybciej zrobić. Bo troszkę jestem zmęczony, bo codziennie kończę tą pracę po 16. Później zanim przyjdę na siłkę, zanim zdążę zmontować, jest no zazwyczaj zawsze po północy. Zazwyczaj jest to pierwsza w nocy. No a na rano znowu na 7 trzeba wstać, także nie za łatwo, ale dyscyplina musi być. Jak to Pudzian mówi, trzeba harować, także harujemy. No i co, teraz lecę sobie z brzuszkami, robię setkę. Mam nadzieję, że ta setka dzisiaj będzie zrobiona. Wczoraj też robiłem ten brzuch, także nie jestem do końca pewien, troszkę skwaszony, ale dopalimy go tak porządnie dzisiaj. Mimo że nie powinno się tak codziennie robić, maks co 2 dni, no ale już dzisiaj zrobię go, bo z bickiem i z trickiem to już nie będę miał siły, żeby to robić. Także lecimy z pierwszą serią. I dzisiaj jeszcze trening dobiegł końca, zrobiliśmy brzuszki pod sam koniec, 90 powtórzeń, 10 mi brakło, nie miałem siły ich zrobić, tym bardziej, że po wczorajszym dniu mam jeszcze ten brzuch troszkę skwaszony. Także jeśli zostaliście do końca, zostawcie po sobie jakiś znak w komentarzu albo dajcie lajka, możecie też zasubskrybować. Tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!